Początku kilka słów powie Druh Glass jako osoba prowadząca Kuźnicę, a później zachęcam do tego, żebyśmy się wspólnie żebyśmy porozmawiali, poprzekonywali się, pozadawali pytania.
Jak <clears throat> przeglądałem rozmaite prace na temat historii wychowania, to zawsze mnie raziło, że prawie nigdy nie było skautingu i harcerstwa. Jeden, jedyny, powiedzmy, chyba Aleksander Kamiński, który pisał o organizacjach młodzieżowych, to wtedy oczywiście <laughs> uwzględniał różne ruchy. Natomiast trochę mnie dziwiło, że właśnie kierunek, który stosunkowo dużo daje, w normalnej pedagogice, nie wiem, czy ktoś spotkał w jakimkolwiek podręczniku, w jakiejkolwiek książce na ten temat, że właśnie w wychowaniu metoda harcerska jest czymś takim ciekawym. Są takie te rozmaite szkolne, takie siakie kierunki, ale jakby ten skauting nie istniał. Natomiast jest taka ciekawostka, że lat temu jakieś 20 Międzynarodowe Biuro Skautowe ogłosiło pewną statystykę. Przeprowadzali sondaż w krajach trzeciego świata, gdzie stwierdzili, że do skautingu należy 1,5 do 2% młodzieży, niektórych 0,5%. Natomiast osoby, które były na stanowiskach kierowniczych, rządowych, samorządowych, gospodarczych, jakichkolwiek społecznych, wszyscy, którzy czymś tam kierowali i tak dalej, okazało się 50% przyszło przez skauting. Czyli, że jakoś tam <laughs> nasza metoda <laughs> coś ludziom daje, <laughs> jeżeli w tym społeczeństwie odgrywają <laughs> tak dużą rolę. No a 2 tygodnie temu, mniej więcej, nie 2 tygodnie, na początku września, w pierwszych dwóch wrześniowych numerach w tygodnika Niedziela ukazał się bardzo ciekawy artykuł w dwóch częściach, napisany przez faceta, który nic nie wiadomo, czy w ogóle cokolwiek harcerstwem miał wspólnego. Natomiast to, co on napisał, to wręcz mnie zaskoczyło, jak to współgra z naszą metodą harcerską. Otóż facet się nazywa Jerzy Kołodziej, doktor nauk technicznych, menadżer i konsultant z 30-letnim doświadczeniem pracy w kraju i za granicą. Specjalizuje się w zagadnieniach coachingu menedżerskiego i handlowego, budowania strategii biznesowych, negocjacji międzynarodowych, zarządzania projektami oraz budowania relacji biznes to biznes. Więc można powiedzieć taki jakby obserwator bardziej z boku. I on zaczął analizować sprawę, czego szkoła uczy, a czego szkoła nie uczy.
Że szkoła uczy na koncentracji na sobie, w takiej drodze bardzo indywidualnej, że przygotowuje dobrego, posłusznego pracownika dla korporacji, ale nie przygotowuje do twórczego, szczęśliwego życia. I jak przeczytałem tą jego analizę, to doszedłem do wniosku, że w gruncie rzeczy on przedstawił, jaka jest różnica między <laughs> szkołą a harcerstwem. Bo po, że tak powiem, przeformowaniu tego, co on napisał, spisałem tego typu punkt. Czego uczy szkoła, a co jest cenne w życiu? Właśnie on zwraca uwagę na to, że szkoła nie przygotowuje należycie do życia. Otóż, czego szkoła uczy? Koncentracji na sobie, czyli samodzielność, indywidualność, poleganie tylko na sobie. Natomiast w życiu jest cenne życie w zespole i pośród bliźnich, a więc współpraca, praca zespołowa i zaufanie do innych. Następnie szkoła uczy koncentracji na swoich wynikach, widzenie tylko swych potrzeb, swego rodzaju egocentryzm. Natomiast co jest cenne w życiu? Zauważanie potrzeb innych ludzi, widzenie potrzebujących pomocy, czyli empatia jakaś do ludzi. Następnie, czego uczy szkoła? Walka o stopnie, wyścig szczurów, zbieranie punktów do dobrego CV. A co jest potrzebne człowiekowi? Odkrycie własnej pasji, własnej misji życiowej. Następnie, czego uczy szkoła? Stosuje system kar, nagród, a więc sztuki dostosowywania się, niechęci do ryzyka, ostrożności i nie za bardzo uczy na błędach. Natomiast w życiu bardziej potrzebne jest docieranie do innych, szczerość, posiadanie własnego zdania, odwaga, chęć ryzyka, postawa twórcza, wyciąganie wniosków z błędów. Czego uczy szkoła? Postawy roszczeniowej, czyli brak poczucia odpowiedzialności, brak poczucia winy również. Natomiast w życiu potrzebna jest życzliwość, umiejętność dawania i brania, poczucie odpowiedzialności i winy. I czego uczy szkoła? Ocenianie i sądzenie innych oraz zarozumiałości. A w życiu jest potrzebna umiejętność słuchania, przyjmowania krytyki i uwag, samokrytyczności, pozytywny stosunek do innych, skromność w ocenianiu siebie.
To jest pierwsza partia jego uwag. Tutaj taką małą dygresję, kilka na temat właśnie przyjmowania krytyki uwag. Kilka lat temu na Uniwersytecie Warszawskim było zebranie pracowników naukowych, na których postawiono pytanie, jaki jest główny i pierwszy warunek do tego, żeby dotrzeć do prawdy. Na sali zapanowała cisza. Prowadzący powiedział, wiecie, według mojego doświadczenia to jest pokora. Bo jeżeli my nie przyjmujemy faktów do wiadomości, bo się nie zgadzają z naszą hipotezą, jeżeli my nie przyjmujemy uwag kolegów, to znaczy wymyśliliśmy sobie coś, co niekoniecznie przystaje do rzeczywistości, tylko jesteśmy tak zarozumiali, że chcemy, żeby tak było. <clears throat> Druga grupa zagadnień to jest sprawa wychowania. Że w szkole istnieje wychowanie formalistyczne, a więc dyscyplina zewnętrzna, podczas kiedy naprawdę potrzebna jest człowiekowi praca nad charakterem, czyli dyscyplina wewnętrzna. Że szkoła uczy nauki procedur i formułek, a ważne jest dla człowieka myślenie twórcze. Że w szkole coraz więcej sprawdza się przez testy, natomiast ważna jest umiejętność rozwiązywania problemów. Że w szkole jest zdobywanie informacji często z internetu bez ich przyswajania, natomiast <clears throat> posiadanie wiedzy i umiejętności, czyli krytycyzmu, umiejętności oceny, to jest właśnie to, co jest potrzebne nam w życiu. Następna grupa to jest styl postępowania. Szkoła uczy postmodernizmu, gdzie istnieje brak zasad, nierozróżnienie dobra i zła. Natomiast w życiu cenne jest właśnie posiadanie pozytywnego systemu wartości, trwałe zasady i rozróżnienie dobra i zła. Że szkoła uczy działań spektakularnych na pokaz, trochę i kultu celebrytów, podczas kiedy w życiu ważne jest postępowanie według własnego systemu wartości, posiadanie autorytetów moralnych. I szkoła w gruncie rzeczy uczy łatwizny i chwilowej przyjemności, co zresztą również uczą i środki masowego przekazu. Natomiast w życiu znacznie ważniejszy jest wysiłek, wytrwałość, silna wola, pokonywanie trudności, dążenie do trwałego szczęścia, a nie do jakiejś chwilowej przyjemności. I czwarta grupa, wnioski. Kogo kształtuje droga szkolna? Zachłannego konsumenta, goniącego za modą, Dostosowującego się pracownika korporacji, wygodnickiego bez zasad, jak to się mówi, nowoczesnego, kogoś, komu się należy i ma pretensje, niezadowolonego ze swojego życia. Natomiast jeżeli się pójdzie tą drogą wychowania, która moim zdaniem jest bardzo zbieżna z tym, co harcerstwo nas uczy, to kształtuje ta droga idącego wytrwale własną drogą życiową, posiadającego pasję i swą misję życiową, przyjaznego i życzliwego dla ludzi świata, w tym przyrody, widzącego sens swego działania i życia, potrafiącego sobie i innym ułożyć szczęśliwe życie. I jak ja, że tak powiem, to wpierw przeczytałem, potem przeanalizowałem, to że no to jest szkoła, to w gruncie rzeczy jest harcerstwo. W żadnym innym systemie wychowawczym nie ma tych elementów, a chyba prawie wszystkie znajdują się w harcerstwie. I facet tutaj słóweczka nie wspomniał o harcerstwie, tylko napisał to w ten sposób, że pierwsza droga kształtuje konsumenta i dobrze przystosowanego pracownika korporacji, a druga droga formuje człowieka, który realizuje swoje powołanie życiowe, umie sam, że tak powiem, pięknie żyć i umie z innymi pięknie współżyć, mieć dobre relacje. Żeby wam było łatwiej dyskutować, to wam rozdam to, co jest, że tak powiem, moimi wnioskami opracowanymi na podstawie tamtej publikacji. Natomiast jestem ciekaw waszego zdania, na ile, że tak powiem, ta druga droga jest drogą harcerską i na ile widzicie, że tak powiem, że w harcerstwie to się da realizować, ewentualnie jakie widzicie ciekawe metody realizowania tego.
A może na początek, czy zgadzacie się z taką wizją szkoły? Czy rzeczywiście uważacie, że taki opis, jaki tu druh przeczytał?
Może ta szkoła tu jest zbyt osądzona, ale mówię, to jest zdanie tego autora o szkole.
Znaczy, ja tak tutaj jedna taka rzecz mi się rzuciła jakby bardzo w oczy. Tak, to jest, jestem na świeżo po egzaminie maturalnym, także chodzi mi tutaj w tej drugiej grupie problemów o O ten podpunkt C, sprawdzanie przez testy. I analogicznie tutaj w tej drugiej kolumnie jest myślenie twórcze, rozwiązywanie problemów. I tutaj się chyba nie zgodzę, bo o ile rzeczywiście przez pewien czas rzeczywiście spotykało się w szkole taki, powiedzmy, suchy test, tylko wyciągało się z ucznia
Możesz mówić, słucham.
jakieś zagadnienia, to teraz zwraca się uwagę właśnie na rozwiązywanie jakichś problemów, na przykład matura z geografii, przynajmniej poziom rozszerzony. Coraz częściej spotyka się zadania jakieś takie, które stawiają problem, tak? I zdający musi po prostu rozwiązać, tak? Jakieś środki, jakieś działania powinno się podjąć w jakiejś tam sytuacji przedstawionej.
Halo? Nie. Nie.
Także z tym punktem C nie do końca się zgodzę.
A nie mieliście tak na przykład na polskim, bo ja wspominam swoje przygotowanie matury, że od połowy przynajmniej drugiej klasy uczyliśmy się odpowiadać zgodnie z kluczem odpowiedzi.
To nie jest.
Tak, zdecydowanie tak. Czy moim zdaniem matura jest jedną wielką pomyłką, bo nie sprawdza twoich umiejętności, czy jest w moim odczuciu, bo ja też teraz pisałam maturę i to
Sprawdza twoje umiejętności realizowania zadania, konkretnego zadania.
znaczy,
Masz tak myśleć i pokaż, że potrafisz tak myśleć.
że nie, to jest podporządkowanie pod czyjś wymysł. To nie jest moje twórcze myślenie, tylko często spotykałam się z opinią, że nadinterpretacja.
O, dokładnie tak.
Może i tak, ale no jednak to było ograniczenie mnie. Tak uważam.
Na przykład Amerykanie, którzy interesowali się naszym systemem szkolnym, powiedzieli, że ten system uczy tylko do konkurencji, a nie uczy współpracy. Że system szwedzki szkoły czy amerykański uczy współpracy. Co prawda jeszcze jeden z socjologów amerykańskich dodał taką uwagę, że to nie tylko u was w szkole. Wam się wydaje, że macie demokrację, a moim zdaniem to, co się u was dzieje, to jest bardzo dalekie od demokracji. Bardziej mi to przypomina totalitaryzm, dlatego że w systemie totalitarnym ci, którzy mają władzę, to przeciwnika utopiliby w łyżce wody i u was partie między sobą tak wojują, jakby to był gorszy wróg niż jak któryś z waszych sąsiadów, który wam mógłby zagrażać. A u nas w Stanach Zjednoczonych to demokracja polega na tym, że mimo że partie mają różne kierunki, to szukamy, na jakich polach moglibyśmy współpracować. A tego w waszym kraju niestety nie widzę. Nie widzę nie tylko w szkole, ale nie widzę w polityce, nie widzę <laughs> wszędzie. Nawet mówię w gospodarce U nas w Stanach Zjednoczonych, jeżeli ktoś ma dobry pomysł, to potrafi łatwo znaleźć wspólników, stworzyć przedsiębiorstwo, uruchomić. A u was nawet jak ktoś ma jakiś genialny pomysł, to mu strasznie trudno znaleźć takich, którzy by chcieli uczciwie i lojalnie z nim współpracować i mu w tym pomóc. Więc kuleje u nas umiejętność na pewno współpracy w porównaniu z innymi krajami.
O ile ja pamiętam swoją edukację, to praca w grupach to było kilka epizodów na cały proces szkolenia, tak? To raczej
No
To była
zawsze.
tak, no tak, z tym nie ma co dyskutować.
jedna osoba pracująca, a reszta przyglądająca się.
No i z tym rozwijaniem, szukaniem rozwiązań w maturze, no to ja zdawałem z WOS-u, z historii polskiego, matematyki i żadna nie wydawała mi się rozwijająca matura. Każda wydawała mi się działaniem pod określony klucz, nawet z matematyki, bo z matematyki też byliśmy uczeni robienia zadań w określony sposób. Ja często znałem jakieś swoje sposoby, nie wiem, wymyślone, dzięki którym łatwiej mi było rozwiązać problem, to też w szkole byłem gaszony, że nie, tak i tak trzeba robić. Także ja się akurat z tą koncepcją działania szkoły.
To też w takim razie dochodzi to, że jest to pewnego rodzaju ujednolicenie w takim razie, bo jestem przekonany, że coś takiego nie dotyczy wszystkich szkół.
Na pewno są szkoły dobre. Na przykład jak ja chodziłem do szkoły, to były pierwsze lata po wojnie, do Batorego, to były takie sytuacje, że mieliśmy historyka, który nam w ten sposób nas uczył, że dawał temat i mówił, za 2 tygodnie macie przygotować na ten temat referat, każdy bez wyjątku. Wyrwany do referatu dostanie u mnie tylko plus, że referat wygłosił. Natomiast stopnie będę stawiał za głosy w dyskusji. Kto uzupełni coś do referatu, powie coś więcej niż ten, co przeczytał, ten za to dostaje u mnie stopień. I nikogo z nas nie odpytywał. Tylko były te referaty i za dyskusję stopni. Jak przyszło półrocze, tośmy powiedzieli, że tak sprawiedliwego postawienia stopni tośmy jeszcze nie spotkali w naszej klasie. No więc to była troszeczkę metoda twórcza. Powiedział, musicie chodzić po bibliotekach, nie wystarcza podręcznik szkolny. Podał nam, jakie są najciekawsze książki z tego okresu historii. No i macie tyle bibliotek w Warszawie, to sobie korzystajcie. Oczywiście musiałem chodzić do biblioteki, żeby pisać referaty, ale to było w ten sposób. Na przykład fizyk powiedział w ten sposób. Kto chce mieć lepszy stopień, niech opracuje referat. Ale na temat związany z fizyką, ale którego nie ma omówionego w podręczniku.
Fizyka się tak szybko rozwijała, to był rok 40, powiedzmy, 8, zaraz po wojnie. O fizyce atomowej nie macie nic w podręczniku, o rozmaitych dziedzinach nie macie nic w podręczniku. No, ja zgłosiłem, że chcę napisać referat, zgłosiłem referat na temat aerodynamiki naddźwiękowej. Wtedy w czasie wojny pierwsze loty naddźwiękowe, zaraz po wojnie były, pierwsze informacje na ten temat się pojawiły. Dostałem za referat piątkę i on powiedział, no to możesz być spokojny o stopień, że tak powiem, w tym roku. A na koniec roku przyszedł do mnie i mówi, chciałem się ciebie zapytać coś. Ja teraz piszę podręcznik fizyki. Czy pozwolisz, że skorzystam z pewnych rzeczy, które się dowiedziałem z twojego referatu? Z jednej strony profesor na tyle był skromny, że potrafił się przyznać, że się nie zna na aerodynamice, a ja w tym czasie przeglądałem czasopisma francuskie, angielskie i z nich, że tak powiem, dowiedziałem się trochę ciekawostek. Ale taka szkoła uczyła, niewątpliwie. Uczyła myśleć, uczyła samodzielności i tak dalej. I mówi się, że są szkoły prywatne, powiedzmy, które potrafią wychowywać, a jest bardzo dużo szkół, no niestety, przyznajmy się do tego, że płace nauczycieli nie są najwyższe i wcale najlepsi nie idą w tej chwili uczyć. W Finlandii mniej więcej 30% najlepszych absolwentów wyższych uczelni zostaje nauczycielami. Dlatego, że płace nauczycielskie są jedne z najwyższych w tym kraju. Bo kraj uznał, państwo uznało, że uczenie jest rzeczą zasadniczą. No.